Cześć, nazywam się Piotr Bylina, mieszkam na co dzień w Zielonej Górze, jestem pastorem i bardzo się cieszę, że chcesz poznać Pismo Święte. Mam nadzieję, że to nagranie ułatwi Ci zrozumienie pierwszych osiemnastu wierszy Ewangelii Jana, a w ten sposób ułatwi Ci zrozumienie samego Boga. Jezus pomagał rozumieć lepiej Boga i Pismo Święte, gdy był tutaj na ziemi i dzisiaj chcemy na początek poprosić Go o to, żeby pomógł w zrozumieniu tego fragmentu Pisma Świętego. Módlmy się razem. Dziękujemy Ci, nasz cudowny nauczycielu. Dziękujemy za Twoje słowo i dziękujemy za Twoją wspaniałą misję pokazania nam, kim jest Bóg. Prosimy, by te kilka chwil spędzonych przy Twoim słowie wzbogaciło nasze życie, pozwoliło nam bardziej pokochać Ciebie i lepiej zrozumieć, jak dobry dla nas jesteś. W imieniu Twoim prosimy o to. Amen. Zaczynamy. Pierwsze osiemnaście wierszy Ewangelii Jana nazywane jest prologiem, czyli wstępem do całej Ewangelii. Teraz będę czytał po małym fragmencie tego prologu, starając się krótko wyjaśnić, o czym pisze Jan i podsumować czytany fragment w dwóch, trzech słowach, pokazując jego związek z innymi fragmentami prologu. Z góry przepraszam, że nie odpowiem na wszystkie pytania, które mogą wam przyjść do głowy, gdy czytacie ten tekst. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Na początku. Czy pamiętasz, gdzie jeszcze w Biblii pojawia się taki zwrot? Oczywiście w pierwszej księdze Biblii, czyli Księdze Rodzaju. Tymi słowami rozpoczyna się pierwszy rozdział, który opowiada o stworzeniu przez Boga ludzi oraz przygotowaniu dla nich mieszkania. W ten sposób Jan chce przypomnieć nam o akcie stworzenia. Słowo. Co za słowo Jan miał na myśli? W prologu przeczytamy, że Bogiem było Słowo oraz że Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. Gdy Jan mówi Słowo, ma na myśli Syna Bożego, zanim narodził się na ziemi jako człowiek, Jezus z Nazaretu. Gdy wiemy już, że Jan chce skierować nasze myśli na akt stworzenia oraz że Słowo oznacza Syna Bożego, możemy spojrzeć na kompozycję tych dwóch wierszy.
Tego rodzaju porządkowanie i prezentowanie myśli było bardzo popularne wśród ludzi żyjących w czasach i regionie świata, o którym czytamy w Starym i Nowym Testamencie. Nic dziwnego, że wykorzystywali to także pisarze ksiąg biblijnych. Układając w ten sposób myśli w tych dwóch wierszach, Jan chce, abyśmy w kontekście aktu stworzenia pomyśleli o bliskiej więzi między Bogiem Ojcem i Bogiem Synem. Mówiąc Bóg Ojciec i Bóg Syn, używamy określeń ze świata znanego i widzialnego, aby jakoś zrozumieć relacje między dwoma osobami boskimi. Te określenia nie opisują wszystkich aspektów tej relacji i nie oddają w pełni tego, kim oni są. Gdy Bóg stworzył człowieka, stworzył go na swoje podobieństwo jako mężczyznę i kobietę, którzy stali się małżeństwem. W ten sposób mąż i żona, którzy się kochają i mogą mieć dzieci, tworzą szczególny rodzaj relacji, dzięki którym możemy poznać i zrozumieć nieco lepiej relacje, jakie zachodzą między dwoma osobami boskimi. Przenieśmy się teraz do ostatniego wiersza wstępu. Boga nikt nigdy nie widział, lecz jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, objawił go. Ten wiersz mówi, że Boga Ojca nikt nigdy nie widział, ale Bóg Syn objawił go. Słowo przetłumaczone w Biblii Warszawskiej jako objawił to greckie exegeomai, które znaczy opowiadać, wykładać, wyjaśniać. Bóg Syn stał się widzialnym człowiekiem, abyśmy dzięki jego życiu, naukom, czynom, a także opisanym przeżyciom wewnętrznym mogli zrozumieć niewidzialnego Boga. Jezus opowiada o Bogu i wyjaśnia, jaki On jest. A co znaczy, że jest On na łonie Ojca? Jak mówiłem wcześniej, relacje między niewidzialnymi osobami boskimi możemy zrozumieć dzięki poznawaniu i doświadczaniu relacji między widzialnymi ludźmi. W Ewangelii Jana, rozdziale trzynastym, wierszu dwudziestym trzecim, Jan opisał sytuację, w której sam doświadczył bliskości z Jezusem. Przeczytajmy ten tekst w trzech znanych polskich przekładach. A jeden z jego uczniów, którego Jezus miłował, siedział przy stole przytulony do Jezusa. Czytamy w tłumaczeniu Biblii Warszawskiej.
A był jeden z uczniów jego, który się był położył na łonie Jezusowem, ten, którego miłował Jezus. Czytamy w Biblii Gdańskiej. Jeden z uczniów jego, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Czytamy w tłumaczeniu Biblii Tysiąclecia. Zatem stwierdzenie na łonie Ojca ukazuje nam Ojca i Syna w bliskości podobnej do tej, której Jan Apostoł zaznał w relacji z Jezusem.
Gdyby dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku w Europie na jakimś uniwersytecie student położył swoją głowę na piersi profesora, przytulając się do niego, prawdopodobnie sądzilibyśmy, że są homoseksualistami. Natomiast to przytulenie się Jana do Jezusa, które miało miejsce dwa tysiące lat temu w kulturze Bliskiego Wschodu, gdzie, uwaga, Jan na pewno nie był starszy od Jezusa, niewykluczone, że miał nawet mniej niż dwadzieścia lat. To przytulenie wskazywało na bliską, serdeczną więź, niemal braterską, jaka istniała między Jezusem a jego uczniem.
A teraz popatrzmy na skrajne punkty prologu. Oba one mówią nam o bliskości pomiędzy osobami bóstwa, które dla rozróżnienia nazywamy Ojcem i Synem. Czytajmy wiersz trzeci. Wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. Te słowa odnoszą się ponownie do aktu stworzenia i mówią o tym, że dzieło stworzenia było dokonane przez Syna Bożego. Syn jest pośrednikiem w dziele stworzenia. Po drugiej stronie prologu w wierszu siedemnastym przeczytamy: Zakon bowiem został nadany przez Mojżesza, łaska zaś i prawda stała się przez Jezusa Chrystusa. W tym miejscu Jezus jest przedstawiony jako ten, przez którego przekazana jest łaska i prawda, elementy związane ze zbawieniem. Jezus jest pośrednikiem w dziele zbawienia. W wierszach czwartym i piątym czytamy: W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość świeci w ciemności, lecz ciemność jej nie przemogła.
Jezus jest źródłem życia. Wszystko, co żyje, zawdzięcza to życie Jezusowi, który powołał to do istnienia wraz z Ojcem. W liście do Hebrajczyków autor napisze, że Bóg Ojciec przemówił do nas przez Syna, którego ustanowił dziedzicem wszechrzeczy, przez którego także wszechświat stworzył. Dalej przeczytamy, On, który jest odblaskiem chwały i odbiciem Jego istoty, podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy. Jezus nie tylko zapoczątkował wszelkie życie, ale dzięki Niemu to życie jest utrzymywane. W tym wierszu znajdziemy również zapowiedź konfliktu, z którego Jezus jako światłość wyjdzie zwycięsko. W wierszu szesnastym z kolei przeczytamy: a z Jego pełni myśmy wszyscy wzięli i to łaskę za łaską. Jezus jest źródłem łaski. A jak mówiłem wcześniej, łaska to element zbawienia. Tu przedstawiony jest jako źródło, źródło niewyczerpane, z którego można stale czerpać. Od szóstego do ósmego czytamy. Wystąpił człowiek posłany od Boga, który nazywał się Jan. Ten przyszedł na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy przezeń uwierzyli. Nie był on światłością, lecz miał zaświadczyć o światłości. Jan Apostoł poświęca w prologu miejsce, by przedstawić nam Jana Chrzciciela i jego misję. Syn Boży, biorący udział w akcie stworzenia, źródło życia, ten, który podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy, przyszedł na ten świat jako człowiek, od którego nie emanowała żadna światłość i który nie nosił aureoli nad głową. Aby ludzie mogli uwierzyć, że ten człowiek to boska osoba, to Stwórca, który przyjął ludzką postać, Bóg powołał Jana Chrzciciela. Jego służba miała przygotować ludzi do przyjęcia Jezusa. Z wiersza piętnastego dowiemy się, jakiego rodzaju świadectwo miał głosić Jan. Jan świadczył o nim i głośno wołał: Ten to był, o którym powiedziałem, ten, który za mną idzie, był przede mną, bo pierwej był niż ja. Jan miał uzmysłowić ludziom, że Jezus był przed nim, czyli że jako Syn Boży istniał jeszcze przed narodzeniem się jako człowiek. W wierszu dziewiątym i dziesiątym czytamy: Prawdziwa światłość, która oświeca każdego człowieka, przyszła na świat. Na świecie był i świat przezeń powstał, lecz świat go nie poznał.
Stwórca świata i ludzi przyszedł na tę ziemię, lecz ludzie go nie poznali, to znaczy nie zrozumieli, z kim mieli do czynienia, kim był Jezus z Nazaretu. W wierszu czternastym z kolei przeczytamy: A słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. I ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. Z drugiej jednak strony była jakaś grupa osób, do której Jan zalicza siebie, mówiąc: ujrzeliśmy chwałę Jego, co znaczy rozpoznaliśmy Jego boskość. Zrozumieliśmy, że to nasz Stwórca. W tym wierszu znajdujemy także bardzo ważne nawiązanie do Starego Testamentu i świątyni, którą Bóg polecił zbudować, początkowo jako namiot Izraelitom. W tekście greckim dosłownie mowa jest o rozbiciu namiotu. Starotestamentowy namiot, świątynia, ukrywał chwałę przebywającego wśród Izraelitów Boga, dzięki czemu mogli zachować życie. Bóg Stwórca mógł spotykać się z ludźmi, jeść z nimi, odwiedzać ich w domach, dotykać, rozmawiać, być tak blisko, dzięki temu, że ukrył swoją boskość w człowieczeństwie. W wierszu jedenastym czytamy: Do swej własności przyszedł, ale swoi go nie przyjęli. Świat i ludzkość należą do Boga z tytułu stworzenia, ale szczególną jego własnością od czasu odrzucenia Stwórcy przez pogański świat był naród wybrany. Początek istnienia tego narodu związany był z powołaniem przez Boga Abrahama. Te słowa podkreślają to, że naród wywodzący się od Abrahama, który nazywał Boga swoim Panem, oficjalnie go nie przyjął. W wierszu trzynastym czytamy: którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. Ciało i krew są określeniami opisującymi człowieka i jego możliwości. Przypomnijcie sobie historię Abrahama. Jego wolą, wolą tego mężczyzny było posiadanie syna. Narracja biblijna ukazuje, że jednego miał z Boga. Chodzi o Izaaka, którego narodzenie się po ludzku było niemożliwe, bo Sara, żona Abrahama, była bezpłodna.
Jednak Abraham miał także drugiego syna, którego narodziny nie były z Boga, lecz z krwi i cielesnej woli, z woli mężczyzny. Ismael urodził się, ponieważ tak zdecydowali Abraham i Sara. I tak oto docieramy do centralnego fragmentu prologu. Tym zaś, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego. Istotą aktu stworzenia realizowanego przez Ojca i Syna było stworzenie człowieka. Innymi słowy, posiadanie dzieci. Dzieci ufających swemu Stwórcy i żyjących z Nim w zgodzie. W Jezusie Chrystusie Bóg realizuje dzieło nowego stworzenia. Ludzie, którzy przez grzech przestali być ufającymi Stwórcy dziećmi, dzięki Jezusowi oraz łasce i prawdzie, którą przynosi, mogą na nowo stać się dziećmi Boga. Dziećmi żyjącymi w miłości i posłuszeństwie.
Tak wspaniale wygląda właśnie prolog Ewangelii Jana i z perspektywy informacji zawartych w tym prologu możesz czytać teraz całą Ewangelię. Ale chciałbym zachęcić Ciebie może do czegoś jeszcze innego niż tylko czytanie Ewangelii. Chciałbym zachęcić Ciebie do tego, żebyś przyjął Jezusa Chrystusa. Jeśli z jakiegoś powodu nie masz zaufania do Stwórcy, czytaj Ewangelię. Ona jest właśnie po to, byś Go poznał, byś Mu zaufał i byś był szczęśliwy w tej relacji z Bogiem, która jest dostępna dla każdego. Jeżeli przyjąłeś Jezusa Chrystusa, jeżeli jesteś dzieckiem Bożym, zachęcam cię z całego serca, trwaj w tym i dziel się tym doświadczeniem z innymi. I mam nadzieję, do zobaczenia kolejny raz przy Słowie Bożym. Z Bogiem.